A czy jest szansa, że dojdzie w końcu do tego spotkania z tą w tej chwili już bardzo rządową komisją pana Laska? Czy są jakieś prowadzone rozmowy, żeby jednak spotkać się i skonfrontować te ich pseudo, pseudo badania, że tak powiem?
Moim zdaniem nie, dlatego że no, dziesięć dni temu, dwa tygodnie temu była y, konferencja prasowa pana Laska. I on na niej powiedział coś, co było, ja to mówiłem od dawna, ale on potwierdził to, że oni nie mają żadnych ekspertów, że w całej tej komisji rządowej pana Laska nie ma żadnych naukowców. To są dosłownie jego słowa, że tam jedynym człowiekiem naukowym jest pan Lasek, który, który akurat nie jest w tej dziedzinie, w której bada się konferencję. Także to może jako anegdotkę powiem, że znowu parę tygodni temu w Gazecie Wyborczej było, że pan Lasek poprosił pana Nowaczyka, Berczyńskiego, czyli mnie, Biniendę, że napisał do nich list z, z, prosząc o, o spotkanie. Na co ja odpisałem, że ja od niego żadnego listu nie dostałem i ja go proszę, żeby podał datę i adres, na jaki to wysłał. I to było znowu w, w naszym dzienniku i w sieci i tak dalej. Bo ja naprawdę od niego nic nie dostałem. Potem się okazało, że on napisał list do Bartka, sekretarza pana Macierewicza, nawet nie prosząc o to, żeby to przekazać do mnie. I on uważa, że w ten... A, a w, w prasie, powiedziałem, tej, tej z drugiej strony było, że pan Lasek spytał Berczyńskiego o spotkanie. Więc to, to i to samo. No więc moim zdaniem nie będzie spotkania. Po prostu dlatego, że do spotkania trzeba ludzi y, mówiącym tym samym językiem.
A jest ten y, jeden naukowiec, bo pan pracował w Kanadzie, y, ten, tak, tak.
Artymowicz, tak.
I czy pan zna go osobiście, czy pan miał kiedyś z nim styczność?
On y, nie, nie, nie znam i wiem,
I czy on jest gotowy stanąć do konfrontacji twarzą w twarz i czy tylko może wystąpić ulica i...
no, nawet jeżeli jest gotowy, to ja jestem no, konstruktorem lotniczym przez dwadzieścia parę lat.
Ale jaka jest specjalność dokładnie jego? Bo wiem, oprócz tego, że astrofizykiem i pilotem też powiedziałbym.
On jest astrofizykiem. Tak, tak. No dobrze, no ale, ale znowu, no, ja nie jestem w stanie rozmawiać o astrofizyce i ja nie podejrzewam, żeby on był w stanie rozmawiać o konstrukcjach lotniczych. Jakkolwiek ma zdanie tam i tak dalej, i tak dalej, no to, to ciągle, ciągle będziemy mówili o zupełnie różnych rzeczach w inny sposób, jeżeli byśmy mówili.
Czyli tak uczciwie po ludzku to powinien stanąć, powiedzmy, pan jako ekspert od wytrzymałościowych materiałów i ekspert, jeżeli oni mają eksperta z drugiej strony, tylko nie mają.
Tak, tak, tak. I ja, ja dałem taki wywiad w naszym dzienniku. Wpisałem dokładnie to, że powinni znaleźć kogoś, kto byłby moim mniej lub bardziej odpowiednikiem. Powinni znaleźć, kto, kto był odpowiednikiem profesora Biniendy i rozmawiamy wtedy, wtedy nie będziemy mówili o polityce, bo będziemy mówili o, o, o konkretnych rzeczach, czy dwa plus dwa jest cztery, czy, czy trzy i pół, czy, czy cokolwiek, tak? Ale będziemy mówili tym samym językiem i wtedy no, nie ma co mówić o polityce, bo znowu, jeżeli Ja wiem coś i ktoś inny wie coś, no to możemy się sprzeczać na temat, jak to wygląda z tego czy innego punktu widzenia. Natomiast będziemy mówili na ten sam temat. Natomiast ja z astrofizykiem nie mam o czym rozmawiać. Ja się nie znam na astrofizyce, on się nie zna na konstrukcji. Znaczy jemu się może wydawać, mnie się nie wydaje, że się znam na astrofizyce. Jemu się może wydawać, że się zna na konstrukcji. No.
Ja może dodam jedną rzecz. W ubiegłym roku w maju profesor Binienda był w Warszawie, miał prezentację swoje na Politechnice Warszawskiej, w Krakowie, w paru innych miejscach. I zostało zwołane też posiedzenie zespołu parlamentarnego, gdzie profesor Binienda przedstawiał swoje, swoje wyniki. Profesor Artymowicz został zaproszony na to spotkanie. Później on powie-, później, yy, pan Artymowicz powiedział, że on jeszcze nie wie. Yy, czekano na jego odpowiedź. I on nadesłał odpowiedź, że, że niestety nie może, bo ma spotkanie z prokuraturą, a zresztą na to, spot-, to spotkanie jest polityczne i on się na nim nie zjawi. Jak się okazało później, o to spotkanie z prokuraturą to poprosił profesor Artymowicz, a nie prokuratura jego.
I cały czas jest zamieszanie tak, że nadal nie wiadomo, o co chodzi. Oni mają, mogą wytłumaczyć, a, a my jesteśmy wprowadzeni w błąd.
Mówiąc po ludzku, ja dawałem wiele, parę wywiadów i ja, mnie się wydawało, że ja, że ja prowokuję, że ja żartuję. Że ja mówiłem, no może Państwo widzieliście te, te wywiady. I mówiłem, że oni po prostu nie mają fachowców. A potem, kiedy pan Lasek oficjalnie powiedział, że my nie mamy tu żadnych fachowców, no to mnie, powiedziałem, ręce opadły. No i z, a, a druga sprawa jest taka, że w końcu jest dużo dobrych fachowców. Co najmniej mojej klasy albo lepszych. Tyle, że pewnie mają jeszcze trochę przyzwoitości albo nie chcą się wdawać w przegraną sprawę.
Tu, tu stoi chyba dorobek naukowy na, na szali. Tak myślę.
Ja chciałam jeszcze powiedzieć w tej sprawie. Chciałam powiedzieć dwie rzeczy, że ogromną zasługą panów, moim, moim zdaniem, jest to, że oni swoją postawą ośmielili naszych naukowców i w tej chwili za nimi stoi ta, tych kilkudziesięciu naprawdę bardzo dobrych...
Ponad setka.
Ponad, o, proszę bardzo.
I to są tylko profesorowie i doktorzy habilitowani, bo takie kryterium przyjęto podpisywania tej deklaracji wzięcia udziału w tej konferencji.
I my już ich w Polsce mamy.
Ale główny ściek o tym nie powie.
I to, no nie powie, ale to już jest siła, oczywiście to się y, kiedyś tam przedostanie. I jeszcze chciałam, na zasadzie nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo skąd my mamy na przykład z Australii pana Szuladzińskiego?
No właśnie, przepraszam, mogę, mogę przerwać?
Który jest specjalistą w swojej dziedzinie. Mamy od pana Artymowicza, bo to Artymowicz dzwonił do Szuladzińskiego, pisał do niego maile, bo chciał z nim, pytał go się o opinię na temat swoich jakichś prac i pan Szuladziński mu bardzo tam cierpliwie i naukowo udzielał tych odpowiedzi, prawda? Aż przysłał mu jakieś materiały o Smoleńsku i poprosił go o opinię. No to pan Szuladziński znów z cierpliwością i, i wiedzą mu odpowiedział i tak się skończyła ich współpraca.
Ale właśnie kiedyś...
No na razie pan, pan lepiej to wie ode mnie, bo...
Yy,
To wyglądało w ten sposób, że profesor Artymowicz był ogromnym przeciwnikiem profesora Biniendy, ponieważ jak się przyznał sam, na, prowadzi blog w Salonie dwadzieścia cztery, nie zna się zupełnie na programach tego elementów skończonych, szczególnie L S D I N A. Szukał kogoś, kto mógłby ocenić pracę profesora Biniendy i doszukał się pana doktora Szuladzińskiego. Próbował, zrobił z nim wywiad, próbował go podciągnąć, zadając pytania skierowane w jedną sprawę, uzyskać krytykę tego, co zrobił profesor Binienda, a ponieważ doktor Szuladziński nie znał tych prac, nie znał dokładnie, udzielił ostrożnych odpowiedzi i poprosił o materiały. Ponieważ na temat Smoleńska wiedział niewiele i nie interesowało go akurat to w tym momencie. Zainteresował się tym i zgłosił się do nas. Uznał po prostu, że, że to racja jest po naszej stronie.
no właśnie.
Mało tego, sformułował jako pierwszy tą teorię, że kadłub musiał zostać roz, rozbity, rozwarty przez wybuch.
Właśnie o to chciałem się spytać i chciałem wiedzieć, czy to jest może yy, scenariusz.
Także cieszmy się z każdego Artymowicza, do czegoś się może przydać.
Właśnie myślałem, że to jest może tajemnicą nowego filmu, który pani robi i chciałem, czy to jest, jak, jaka była prawda z tym doktorem Szuladzińskim, bo wiem, że na samym początku nawet był cytowany przez Gazetę Wyborczą, dopóki nie przejrzał materiału profesora Biniendy. Dopiero się wszystko
Tak, on, on bardzo ładnie mówi o Artymowiczu. Bartek, pamiętasz, jak, jak mówił pan, pan doktor Szuladziński, że, że ma du, niepełno, że dużo samozaparcia, hartu ducha. Tak, mówi, że, że no, no, no tak, tak, pan, pan profesor Artymowicz ma wielki hart ducha, że tak jak z nut potrafi kłamać i tak mu to dobrze wychodzi. No, wielki hart ducha, tak nam to powiedział.